Witam Was na kolejnym drugim poście. Dziś chcę opowiedzieć o moich zainteresowaniach, jakie posiadam. Moje zainteresowania to czytanie książek, thrillery i kryminały, autor Marcel Moss i książki psychologiczne na temat rozwoju osobistego. Historia. Sport. Urbex. Przeglądanie internetu i medii społeczeństwowych. Lubię podróżować. Nauka języków obcych. Gotowanie. Nauka i chęć uczenia się nowych rzeczy i różne w nim dziedziny różnych nauk. Moda. Motoryzacja. Zdrowie i uroda. Robienie filmów za pomocą sztucznej inteligencji i jego edycja. Fotografia. Spotykanie się z ludźmi i wspólna integracja. Polityka i społeczeństwo. Prawo i oraz księgowość, przepisy i zmiany. Oglądanie filmów. Śpiew. Słuchanie muzyki. Taniec. Ostatnim moim głównym zainteresowaniem jest dobrze zjeść na mieście i chodzić na wydarzenia kulturalne.